Przed nami kolejny program Nasz Sportowy Tydzień. Witam i zapraszam. Rozpoczynamy od tenisa stołowego. Działdowski Dekorglass rozegrał w sobotę pierwszy mecz finałowy w rozgrywkach Pucharu Europy. Naszym rywalem była francuska drużyna Hennebont. Mecz zakończył się wygraną Dekorglassu trzy do dwóch. Swoje pojedynki wygrali Jakub Dyjas z Tajwańczykiem Chuang Chi, Kai Konishi z Grekiem Zgoropoulosem oraz Jonathan Grot z Tajwańczykiem Chuang Chi. Przegrali swoje walki Dyjas z Carlsonem oraz Grot także z Carlsonem. Mecz rewanżowy finału Pucharu Europy już we wtorek czwartego kwietnia we Francji. Czekamy na dobre wieści z tego meczu. Mamy nowe stowarzyszenie sportowe. Amatorska Drużyna Piłkarska Działdowo. Tak nazywa się oficjalnie potwierdzone i zarejestrowane Stowarzyszenie Sportowe w Działdowie. Działamy dla lokalnej społeczności, bez ograniczeń wiekowych, dla młodych i starszych, dla ludzi aktywnych z pasją do piłki. Jest nas bardzo dużo. Propagujemy zdrowy tryb życia, aktywny na sportowo. Trenujemy dwa razy w tygodniu bez względu na pogodę przez cały rok, powiedział Karol Janicki, trener zespołu piłkarskiego. Drużyna rozegrała już w tym roku pierwsze swoje mecze. Tam swoje miejsce może znaleźć każdy chętny. Życzymy powodzenia. Koszykówka szkolna. W Ełku rozegrano turniej koszykówki chłopców i dziewcząt rocznik dwa tysiące dziesiąty i młodsi. W turnieju wystąpiło po sześć zespołów. W kategorii chłopców wystąpił zespół U K S Sokół Działdowo. Chłopcy z działdowskiej czwórki wypadli bardzo dobrze, zajmując trzecie miejsce. Klasyfikacja chłopców. Basket czterdzieści siedem Białystok dwa, Nenufar pięć Ełk, Sokół Działdowo, Basket czterdzieści siedem Białystok jeden, Truso Elbląg i Wilki Ełk. A teraz o piłce nożnej. W meczu czwartej ligi Polonia Iłowo wygrała w Lubawie z Motorem dwa do jednego. Obydwie bramki dla Polonii zdobył Artur Gorczyński. W najbliższej kolejce Polonia zagra ze Zniczem Biała Piska. W lidze okręgowej doszło w Narzymiu do meczu derbowego naszego powiatu. Iskra Narzym przegrała z Delfinem Rybno zero do dwóch. Gole dla Delfina Radosław Gajewski i Jakub Kwaśniewski. W najbliższej kolejce Iskra grać będzie w Tolkmicku, natomiast Delfin u siebie z Polonią Pasłęk. W klasie A M K S Działdowo zremisował w Kazanicach z Jordanem jeden do jednego. Gola dla M K S-u zdobył Damian Kalisz. W najbliższą sobotę M K S zagra po raz pierwszy tej wiosny na własnym boisku z Welem Dąbrówno.
Wel Lidzbark grał w Iławie z Małym Jeziorakiem. Do przerwy był wynik bezbramkowy. W drugiej połowie padło aż pięć goli. Na szczęście trzy z nich do bramki rywali Welu. Gole dla Welu zdobyli Hubert Komoszyński, gol samobójczy i Mateusz Dobucki z rzutu karnego. W ostatnich sześciu minutach dwa gole zdobyła drużyna z Iławy, ale ostatecznie lepszy był Wel. W najbliższej kolejce Wel grać będzie na własnym boisku z Kozłowem. Bieganie. W sobotnim biegu na pięć kilometrów w Malinowie startowało siedemnaście osób, w tym pięć pań. Zwyciężył Józef Stramski, a wśród pań najlepsza była Katarzyna Bialuk-Pietrzak. Odnotowano jeden debiut. W Toruniu odbyły się Mistrzostwa Świata Masters w biegu półmaratońskim. Dobrze wypadli dwaj długodystansowcy z naszego powiatu. Mariusz Dębowski z Lidzbarka zajął w swojej kategorii wiekowej M trzydzieści pięć czwartą pozycję, poprawiając swój rekord życiowy. Zbigniew Bartkowski z Działdowa był piąty w swojej kategorii wiekowej M pięćdziesiąt pięć. Gratulujemy naszym zawodnikom. Siatkówka. W Rybnie rozegrano turniej siatkówki pań i panów o Puchar Wójta Gminy Rybno. Startowało łącznie aż czternaście zespołów. Najlepsze zespoły wśród pań: Panterki Team, Gokis Radomin, D Feat Żuromin, Libero. Wśród panów najlepsza czwórka to Impact Żuromin, Kurier Express, Polej Ostróda i Konstrakt Lubawa. Organizatorem turnieju był Osir Rybno. I to tyle na dziś. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na nasz kolejny program za tydzień, życząc jednocześnie spokojnych i zdrowych świąt. Do widzenia.